Witajcie kochani, dzisiaj piękna modlitwa przed nami. Razem z Ojcem Józefem będziemy wołali do Pana, oddając się Jego sercu, przywołując Ducha Przenajświętszego. I też zachęcam Was, abyśmy dzisiaj modląc się mieli w wyobraźni jakiś ulubiony wizerunek Pana Jezusa. Błogosławię Cię, Panie, w Twoim otwartym sercu. Bądź wywyższony poprzez moc Twojego krzyża, tajemnicę Twojego zmartwychwstania i namaszczenie Duchem Świętym. Błogosławię Cię, Panie, w mocy Twojej miłości, która leczy i uzdrawia, w mocy Twojego krzyża, który uwalnia i jednoczy, w mocy Twojego serca, które nas oczyszcza. Błogosławię Cię, Jezu Chryste. Wierzę w Ciebie i wierzę Tobie. Ty ukochałeś mnie jako grzesznika, wydałeś się za mnie na drzewie krzyża. Przebaczyłeś mi grzech i darowałeś nowe życie. Przywróciłeś radość i wesele. Uwielbiam Ciebie w miłości Ojca. Błogosławię Cię, Jezu, w darze Ducha Świętego. Ogarnij mnie swoją miłością i wylej na mnie obfitość swoich darów. Ty jesteś jedynym Panem mojego życia. Ty jesteś jedynym Panem mojego życia. Tobie jedynie ufam. Ty jesteś Królem Królów, Ty jesteś Panem Panów i jedynym Zbawicielem świata. Tobie cześć i chwała. Matko Boża, wstawiaj się za nami, abyśmy codziennie błogosławili Jezusa i przyjmowali Go ciągle na nowo jako naszego jedynego Pana i Króla. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Kochani, życzymy Wam pięknego dnia, błogosławmy Panu, bądźmy ciągle nowi w uwielbieniu i zapraszam jeszcze do pieśni Serce Jezusa. Dobrego dnia.